Cześć wszystkim, jak się macie? Z tej strony ZuraffPL, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w FIFA World. <clears throat> Tryb oczywiście Ultimate Team. Jesteśmy już w piątej lidze w sezonach online. Klub KS Inwalidzi ma 54 zwycięstwa, 5 remisów i 8 porażek. Jak widzicie, w sezonie aktualnym mam same zwycięstwa. Nie przegrałem jeszcze ani jednego meczu. Zostało mi 3 punkty, nawet nie. Zostało mi 1 punkt do awansu i 4 punkty do mistrzostwa ligi. I pierwszy mecz rozegram sobie z składem z Ligi Francuskiej, <coughs> do której tylko dokupiłem João Moutinho zamiast Chantoma, bo Chantom miał złą formację. No i mamy João Moutinho po prawej, a Kabaja przesunąłem z prawej na lewą, żeby miał lepsze zgranie z Lavezzim. No i za chwilę sobie poszukam przeciwnika na pierwszy mecz tego odcinka. I mam nadzieję, że zdobędę kolejne 3 punkty i tym samym zagwarantuję sobie już awans do Ligi czwartej. Ale o tym przekonamy się ja oczywiście już po meczu. Mamy przeciwnika na kolejny mecz, to załączę sobie stroje niebieskie. On ma stroje Borussii Dortmund, Gektor, Berry, sporo ma. Co tu mamy? Doumbia i Tevez, czyli połączenie Ligi Włoskiej, a nie, bo Doumbia już jest w Romie. Czyli właściwie Serie A i Doumbia po transferze. I Tevez na napadzie i Doumbia na napadzie. No ciekawe, ciekawe. Buffon na bramce, Chiellini, Barzagli, Conco, Evra, Pirlo, De Rossi, Insigne, Higuaín jako SPO. Boję się Dumbi. I będzie out. Zmusiliśmy do błędu. I bramka, no po błędzie Doumbia. W 75. sam se zgotowałem tego gola. Sam sobie zgotowałem tego gola. No nic. I koniec meczu 1-0, przegrywamy. Fatalny początek dzisiejszego meczu, już mi się nie podoba. Pierwsza porażka od długiego czasu. Zespół francuski się nie spisał w ogóle. Ale zostało mi 4 mecze. Raczej bezproblemowo to wygram.
No nic, trzeba próbować dalej. Zmieniamy skład i jedziemy. <clears throat> Mamy przeciwnika. Na drugi mecz, do którego sobie przywołałem Sturridge'a i spółkę, czyli zespół 5 O'Clock, a to mamy Bundesligę. Zasadniczo Borussia Dortmund oraz Benatia i Boateng z Bayernu Monachium. Zobaczymy, czy Adrian Ramos, Aubameyang i Reus złupią mi skórę, czy też nie. Todek, Tadek, Rodek, czyli gram z Polakiem, tak poza tym. FCO Cieka. Na Stadio Olimpico 250 zwycięstw, 118 porażek i 65 remisów. Tadek, Rodek. Niezłe ma statystyki. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Stroja S Monaco ma przeciwnik. My natomiast próbujemy. I bramka Gündogan. O, przeciwnik widzę nie na darmo ma niezłe statystyki zwycięstw. Od razu pojechał bezproblemowo moją obronę. I się stało, co się stało. Piłka się odbija od Begowicia i wpada do bramki. I tutaj Sinclair. <clears throat> Ale strzał na bramkę Weidenfellera, niestety wybity przez tego znakomitego niemieckiego bramkarza. Strzał obok bramki, właściwie to miało być podanie, no ale dobra. Niech wam będzie. <clears throat> I strzał na bramkę Weidenfellera po raz kolejny obroniony. <clears throat> Ricardo Alvarez zbyt czytelnie to zrobił. I bramka Gary Cahill w 77 minucie. Strzela po dośrodkowaniu Sinclaira. Mamy 1-1. W końcu Weidenfeller pokona tutaj Sinclair. Ładnie zagrał. No i piłka wybita <clears throat> na aut bramkowy. Weidenfeller.
Koniec meczu, mamy 1-1. Nie udało się przeciwnikowi mnie jednak pokonać. Gary Cahill w 77 minucie po golu z główki po dośrodkowaniu Sinclaira daje nam remis i tym samym awans do Ligi czwartej jest już zapewniony. Tadek Rodek, no miał lepszą, nie, celność strzałów miał mniejszą, posiadanie piłki miał mniejsze. Mamy awans. Walczymy o mistrzostwo. A o mistrzostwo zagra skład trzeci, skład niemiecki, skład Blitzkrieg właśnie z Adrianem Ramosem i Rudnewszem na napadzie. Mamy przeciwnika <clears throat> na ostatni mecz. Umarlak z Ajewem Inform oraz Lacazettem i Gignakiem. Pastor, Liga Francuska kontra Keylorem Navasem, jednym gościem z Ligi Tureckiej widzę. Kontra Gangbang się nazywa jego zespół, logo Śląska Wrocław. Na stadionie Juventusu. A mój skład, niemiecki skład Blitzkrieg. Szykuje się do rozjechania przeciwnika, walczę o mistrzostwo. W tym odcinku chciałbym je zdobyć. Ależ teraz zawinili moi... <clears throat> I spalony Pastore, niestety. Rozjechali mi obronę i tyle. Mam do powiedzenia. Tutaj niestety, ale... Ależ mi teraz... Lacazette, no co za... Ależ teraz badziew odwalili moi zawodnicy. Co to było w ogóle? Co to było? I gol! Rudnew, Artiom! Proszę bardzo. W 45 minucie odpowiedź. I Rudnew bezproblemowo uderzył i pokonał przeciwnika 2-1 gangbang. Rudnew. I jest Shaqiri. Obok bramki. Przegrywamy 2-1. Cholera jasna. Tak to się nie może skończyć. I koniec meczu. No przegrywamy 2-1 po jakimś głupim błędzie moich obrońców. Pastore w 39, Lacazette w 44, 45, Rudnew ładnie uderzył.
Ale to nam nie daje zwycięstwa, niestety, dobra. Dobra, nie zostawię was bez mistrzostwa w tym odcinku. Dima Masa z jakimś chyba Suarez, Pedro i Sanchez kontra cała Barcelona. Sergio Busquets, Xavi, Iniesta, Jordi Alba, Pique, Puyol, Dani Alves. Nie, brak tylko Neymara i Messiego w sumie. Jeszcze Sanchez w Barcelonie. Oj, różnie może być. A tutaj ja gram składem tureckim Emenike, Demba Ba, Ryan Babel i inna i cała reszta ekipy. I teraz Emenike. Strzał na bramkę, gol! Tak jest, Emanuel Emenike pięknie to zrobił. W 14 minucie pokonuje tego, jak on tam, Wiktora Valdeza na bramce. Może gdybyś sobie Claudio Bravo tam postawił. O tak, o nie, piłka odbija się od Pique. Gerard Pique nam sprezentował bramkę po strzale Emenike. Się ładnie zrymowało. I pierwsza połowa kończy się wynikiem 1-0. Barcelona przegrywa po sprezentowanym golu Gerarda Piqué. Ale zaliczonemu dla Emenike. I znowu się popatrzmy na tą cudowną bramkę. Emenike wystrychnął Puyola na dudka, a Gerard Piqué pomógł ręką wbić nam to do bramki Valdeza. Kebabinios być może przyniosą nam mistrzostwo Ligi Piątej. Mam nadzieję, na to liczę. Ponieważ dzisiaj odcinek nie najlepszy. O. Oj. I obok bramki Suarez. Niestety nie wykorzystuje tej genialnej sytuacji po błędzie moich tutaj zawodników. Ładnie, o ładnie. Demba Ba. I bramka! Proszę bardzo, w 90. minucie Demba Ba się popisuje świetnym golem na 2-0. Objechaliśmy obronę Barcelony. Demba Ba pocelował w sumie w samo okno. Niesamowite tutaj zachowanie tego zawodnika Ligi Tureckiej. Nie wiem, z jakiego on kraju pochodzi, z Senegalu czy skądś tam, nie wiem, z Kamerunu.
Ładnie i koniec meczu. Wygrywamy 2-0. Brawo, udaje się Kebabinios zdobyć mistrzostwo po dwóch golach. Barcelona zdruzgotana. Pedro, wszyscy smutni. Tutaj francuscy zawodnicy z Ligi Francuskiej, którzy byli na ławce rezerwowych Kebabinios, cieszą się razem z nami. A Kebabinios niezawodni zdobywają mistrzostwo 2-0. Emenike i Demba Ba. Niesamowite zwycięstwo. Większe posiadanie piłki i lepsze statystyki po naszej stronie. Awansujesz do Ligi czwartej z mistrzostwem. Udało się wywalczyć mistrzostwo. Kolejne punkty doświadczenia lądują na mojej koncie. Mam 21 500. Może się coś kupi. Może się wzmocni jakieś składy, ale ja się w tym miejscu z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i do zobaczenia i cześć. Pa, pa.